Jakiś czas temu stały widz Bartłomiej Wąsik, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, napisał do mnie z pytaniem, dlaczego numer pociągu na bilecie, który dzierży w dłoni, różni się od tego, który jest na wyświetlaczu informacyjnym systemu informacji pasażerskiej. Po zdjęciu poznałem, że jest to Warszawa Centralna. Sprawa jest bardzo ciekawa, ale i dosyć prosta, chociaż wymaga także wyjaśnienia, w jaki sposób konstruuje się numery pociągów. No i o tym będzie ten odcinek. Przede wszystkim powinniśmy zacząć od tego, co to jest numer pociągu, jak się go konstruuje i dlaczego jest on taki ważny. Numer pociągu to unikatowy identyfikator danego konkretnego składu, który jest uruchomiony przez przewoźnika. Składa się z dwóch części, chociaż puryści powiedzą, że to tylko druga część jest faktycznym numerem pociągu i mają rację. Pierwsza część to kategoria pociągu. Każde połączenie jest wykonywane w jakiejś taryfie. To chyba wszyscy znamy. PKP Intercity ma Express Intercity Premium EIP, czyli popularne Pendolino, Express Intercity, czyli EIC, Intercity IC i wagony do wożenia bydła, przepraszam, połączenia budżetowe TLK. Polregio jeździ z kategorią Regio R, koleje mazowieckie to osobowe OS lub osobowe przyspieszone OSP i tak dalej, i tak dalej. Czyli to, jaka jest kategoria pociągu na waszym bilecie lub wyświetlaczu na stacji pasażerskiej, może wam dużo powiedzieć o tym, jakiego standardu pociągu możecie oczekiwać. Pomijam tutaj także techniczne oznaczenia wykorzystywane do konstruowania rozkładów jazdy. Tam na przykład EIP to EIJ, bo to Express Intercity realizowany elektrycznym zespołem trakcyjnym, a ten z kolei jest oznaczany literą J, jak jednostka. W ten sam sposób Regio wykonywane N57, Elfem, Impulsem, czy tam Polregio ma jeszcze w zanadrzu, to ROI, regionalny osobowy jednostka. Więc to pomijam, skupiamy się na tym, co widzi podróżny, czyli na kategoriach i numerach handlowych. Dobra, to jak już wiecie mniej więcej, o co chodzi z kategoriami, to przejdźmy teraz do drugiej części, a więc właściwego numeru pociągu. Składa się on z dwóch, trzech, czterech lub pięciu cyfr. Pociągi towarowe mają 6 cyfr, ale wy przecież towarowy nie pojedziecie, więc to pomijamy. Numery dwu- i trzycyfrowe zarezerwowane są dla pociągów międzynarodowych. Takie powiedzmy paneuropejskie oznaczenia, bo zdublowane są one lokalnymi, krajowymi numerami. Przykład pierwszy z brzegu. IC 116 Silesia z Warszawy Wschodniej do Pragi Hlavní nádraží, to do granicy w Chałupkach także IC 14000. Numery czterocyfrowe to oznaczenia zarezerwowane dla pociągów pospiesznych kategorii od Intercity w górę. Natomiast pięciocyfrowe dla pozostałych. Można też to podzielić inaczej. Skupmy się na moment jeszcze na ostatnich cyfrach znaczących, pomijając pierwsze dwie, bo o nich będzie za moment. Numery od 000 do 199 to pociągi międzywojewódzkie pospieszne, a od 200 do 999 pozostałe. Zazwyczaj dla każdego z typu pociągów w danej relacji numery są dawane chronologicznie według doby, czyli pierwszy pociąg odjeżdżający w danej relacji danego dnia ma najniższy numer, a ostatni najwyższy. To teraz spójrzmy na pierwsze dwie cyfry znaczące, bo one mówią nam prawie wszystko o relacji danego pociągu. Prawie. Cała Polska jest podzielona na 8 stref, są to tak zwane obszary konstrukcyjne. Po kolei jedynka to Warszawa, dwójka Lublin, trójka Kraków, potem mamy Sosnowiec, Gdańsk, Wrocław, Poznań i Szczecin z ósemką. Są jeszcze małe wyjątki. W niektórych obszarach pociągów i przewoźników jest taka ilość, że ten system nie działałby zbyt dobrze. I z tego powodu dodano jeszcze cyfrę dodatkową 9. Korzystać z niej mogą wszystkie obszary konstrukcyjne, a więc dla pociągów rozpoczynających i kończących bieg w ramach jednego obszaru konstrukcyjnego, czyli rozpoczynającego na przykład w Warszawie i kończącego w Warszawie, poza typowymi 11, 22, 33, no bo rozumiemy, jak zaczyna w jedynce i kończy w jedynce, to jest 1, 1. Lub pominięciem drugiej cyfry, czyli 10, 20, 30, mamy także te wykorzystujące dziewiątkę. 19 to pociąg rozpoczynający i kończący kurs w ramach obszaru Warszawa. 29 to będzie Lublin, 39 Kraków, 59 Gdańsk, 69 Wrocław, 79 Poznań, 89 Szczecin. Poza tym 90 to Sosnowiec, 91 Warszawa, 93 niby Kraków, ale korzysta z tego także Warszawa, 94 znowu Sosnowiec, 95, 6 i 7 to Gdańsk, a 99 techniczny Sosnowiec, ale korzysta Warszawa. Stosuje się te numery dla pociągów aglomeracyjnych i regionalnych. Czyli jeśli pociąg jedzie z Poznania lub okolic do Lublina lub okolic, no to będzie miał wtedy numer zaczynający się od siódemki, bo z Poznania, z obszaru Poznań, a kolejną cyfrą będzie 2, bo Lublin. Załóżmy, że jest to Express Intercity EIC, więc będzie mieć łącznie 4 cyfry. Ale załóżmy tak, że to pierwszy tego dnia, więc będzie to EIC 7200 lub 7201. Chwila, chwila, jak dwie opcje? Czemu nie wiadomo, jaki numer konkretnie? No i tutaj powoli zbliżamy się do odpowiedzi na pytanie Bartłomieja ze wstępu. Każdy pociąg ma dwa numery. One występują w parze. Parzysty i nieparzysty. 0 i 1, 2 i 3. Jeśli pociąg porusza się w danym momencie po linii kolejowej, zgodnie z jej kilometrażem, to ma numer nieparzysty. Czyli jeżeli jedzie zgodnie z rosnącym kilometrażem. Jeśli w kierunku przeciwnym, no to ma numer parzysty. Podobnie jak każda linia kolejowa dwutorowa ma swoje tory, parzyste i nieparzyste. Dokładnie ta sama relacja. Czyli raz pociąg może mieć numer 7400, ale jeśli wjedzie na inną linię kolejową, to może mieć numer 7401.
Nikt mu nie zabroni, to wolny kraj. By podróżnego nie wprowadzać w błąd brakiem u niego technicznej wiedzy kolejowej, bo przecież on nie musi jej mieć, on tylko korzysta z kolei, powinno się go informować o numerze, z jakim pociąg rozpoczął swój bieg, czyli o tym numerze ze stacji początkowej. Bilet pokazywał poprawnie, 35100. Telka Małopolska, bo o nim mowa, rusza z południa Polski, jedzie w kierunku Warszawy, można powiedzieć wraz z malejącym kilometrażem, czyli ma numer parzysty 35100. Jednakże na Warszawie Zachodniej zmienia numer na 35101, bo teraz oddalając się od Warszawy jedzie zgodnie z kilometrażem, a nie przeciwnie. Wyświetlacz pokazał numer od strony technicznej poprawny, ale niepoprawny dla podróżnego i stąd jest ta konsternacja, to pytanie. W sumie wiecie, nigdy nie zwróciłem na to uwagi, jak to jest pokazywane, a w sumie powinienem, no, ja się tym zajmuję niejako. Dajcie mi znać w komentarzu, czy kiedykolwiek mieliście też taką sytuację? A skąd ja to wiem i skąd u mnie to przekonanie, że to akurat bilet był dobry, a nie informacja przekazywana przez system informacji pasażerskiej? Ano, przeczytałem instrukcję IR-11 PKP Polskich Linii Kolejowych. Tam w paragrafie 21 są rozpisane zasady numeracji pociągów, a w ustępie 3 i 5 tego paragrafu pośrednio, bo pośrednio, ale jest zapisane, że dla podróżnego przekazywana jest informacja o numerze pociągu takim, z jakim on rozpoczął swój bieg. Przynajmniej ja to tak rozumiem. W sumie z tego samego powodu na przykład nie są w trakcie biegu pociągu wymieniane tablice relacyjne w wagonach, niezależnie od tego, po jakiej linii kolejowej jedzie ten pociąg. No nic, dajcie znać w komentarzach, czy ze mną się zgadzacie, czy nie. No co, no tymczasem dzięki za obejrzenie i widzimy się niebawem. Siema!